W sumie z Immortala można powiedzieć, spadam do platyny. Walczę o spadek do platyny. Mam jakieś 5% win ratio przez ostatnie 2 tygodnie. Jest naprawdę bardzo źle. Jest bardzo źle, nie spadnę do platyny. Same winy, same winy, tak?
Oczywiście, że tak.
Super, zajebiście. Wiesz co, ja uznałem, jestem w takiej dupie, że ja będę filować, więc ja sobie mogę zagrać Killjoy. O, może Killjoy sobie zagram, to jest dobry pomysł. Ja teraz filuję, bo naprawdę jest źle. Ja w platynie była bardzo dawno temu byłem i ja nie chcę tam wracać, ja nie chcę, ja nie, nie, nie. O, zagrajmy sobie kropeczką może. Albo może mam ten kwadracik, którym grałem, jak wbijałem Ascendanta, Boże. O, tym celownikiem i tą kosą wbiłem pierwszy raz Immortala, grając na solo queue i jeszcze Killjoy. Pamiętam, że po Ascencie wbiłem Immortala. Jakby wracam po prostu do swojego prime'u tymi skinami i tą kosą. Mhm, tak. I celownikiem, tak.
ネード展開。
Oh my bad, sorry.
グレネード展開。
Nice.
Dobra, uratowałem na szczęście, ale przeze mnie zginęłaś, sorry.
Nawet nie wiesz, jak się skupiam, żeby ci nie przytrollować gierki przypadkiem.
No, ty przypadkiem mnie boostujesz ogólnie i robisz 40 fragów w tej grze, więc jakby dla mnie spoko, bo nie spadnę do platyny, <laughs> więc jakby.
配備完了。
O!
Minus 50 on Jett.
Okej. I'm better, I guess.
セントリー設置。
最後の一人だ。
タレットがやられた。アラームボット配置。アラームボットダウン。
ND.
Dobra, potęga right click, I guess.
最後の一人だ。敵残り1名。
No umrze zaraz. Nice! Dobra, pięknie.
Ale mnie przestraszyła.
Wracamy, wracamy.
カウントダウン開始。
あと30秒。
No naprawdę, no nie! Ej, ale ulta nie zbił jakimś cudem. Kurczę. O nie, o nie!
Aj.
Uff, dobra, dobra, mamy to, jest okej. Lecimy. Wygrywamy to, nie ma, nie możemy przegrać, nie! O no.
Chamber mid.
B. I am always alone on B. You play so.
グレネード展開。
あと30秒。最後の一人だ。パーフェクト。
Unlucky. Maybe play for my traps next time.
Andy.
No widzowie, słuchajcie, upadłem do platyny w tym momencie. Mogę śmiało powiedzieć, że jestem gównem. W platynie byłem ostatni raz może 2 lata temu. A nie, jeszcze mam ochronę.
Zawiodłam, nie udało się wykierować.
Jeszcze mam ochronę jednak się okazało. Dobra, jest okej, jeszcze nie spadnę do platyny. <laughs> Nie wiem.
Ile tej ochrony?
Nie, jak spadnę do platyny, to instalokuję Reynę, aż nie wbiję Ascendanta, dobra? Słuchajcie, jeżeli spadnę do platyny, instalokuję Reynę do Ascendanta z powrotem. Okej? Deal? Deal. Robimy to. Dobra, albo zmiana planów. Od teraz instalokujemy Reynę. I guess. Robię to, robię to, zobaczysz. 30 robię.
Dobra.
Nie mogę spaść z Ascendanta 3, prawie Immortala, do platyny w 3 miesiące. To się nie może wydarzyć. Ja nie mogę aż tak źle, aż taki spadek performance'u mieć. On yellow. Dobra, ale zrobiłem entry.
終わり。アルティメット完了。使えない。
No i tak się gra w Valoranta, widzowie. Side. Dobra, let's go!
Nice.
No i wracam do gry. Po prostu ja muszę Reynę instalokować, no.
敵残り1名。
O nie! Ja jestem Skibidi Sigmą.
敵残り1名。
Ja się nauczyłem grać w Valoranta, widzowie. Co się dzieje? Robimy to, robimy to, robimy to, robimy to, robimy to, robimy to, robimy to. Robimy to, słuchaj. Robimy to. Rozumiesz? Popatrz mi się w oczy.
Tak, tak.
Robimy to. Nie spadnę.
2-7 robię.
Super.
敵残り1名。アルティメット準備完了。
Chłop sobie lurka poszedł. No dobra.
No duelistą gra, to co ma iść?
No w sumie racja, dobra, racja, racja, sorry. Nice.
中央でキャリアダウン。敵残り1名。
What? 80.
Naprawdę? Nie, mnie ten Tejo po prostu one-tapuje, nie?
A でキャリアダウン。視界を奪う。
Co to było za info? Ci, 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 ci. Myślałem, że on mówi, że tu, że w tym miejscu jest dwóch. Bo pingował to miejsce, mówił ci, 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 ci. Dobry pomysł, żeby sensa zmieniać w trakcie rankeda. Ja myślę, że to jest tragiczny pomysł. Bardzo dawno sensa nie zmieniałem. Ej, może zmiana sensa ma sens? No, stał przed wallem, naprawdę!
Anti.
Nie musiałem tego brać.
スパイクを設置。敵残り1名。
Naprawdę, no naprawdę! Ale zabiłem jednego, jest okej. Nie, nie będzie platyny, słuchajcie. Nie będzie platyny. Let's go! Dobra, robimy to, nie będzie spadku. Let's go, let's go, let's go, let's go.
Easy win.
やれやれ、結局僕が頼りか。
Ale nie zdąży, no nie! No nie!
My bad, hein.
No nie!
Ja
Nie spadnę, nie spadnę, nie spadnę, nie spadnę, nie spadnę, nie spadnę, nie spadnę.
On peut aller B. N'en faites pas trop.
O mój Boże! Mamy to! Nie spadłem do platyny!
Nice.
Jest! Jest! Nie spadłem do platyny! Dobra, wracamy, comeback do Ascendanta. W tym momencie się zaczyna comeback do Ascendanta. Zapamiętajcie moje słowa. Trzeba się popisać, no.
Play for long.
Dobra, let's go.
8, 8.
Was left, left side. Nice.
Jett is 8.
Viper was me too. I think one is secret.
最後の一人。
Low.
Low, low.
残り1名。
No nie! Backside. One more, one more. 63, Sowa. A powinno wejść, kurczę.
Dead.
Nice. Dobra, jest okej, jest okej.
One follower. Just care of Cypher art. Nice.
What the fuck?
Nice.
A で キャリアダウン。
Well played.
O nie!
Dobra, tu się jej nie spodziewałam.
Ja też nie. Ja też nie. Wierzę. A takie ładne szoty już siadły, nie? Myśmy takie, dobra, to jest moja runda. Nice, dobra, uff.
Nice. Nice.
Przypadkiem cheaty odpaliłem.
Planting default.
Kiedy się spoko.
テレポート可能だ。
Oh no.
Jezus, szkoda, że ten Cypher zraszował, no.
残り1名。
Lurkujący Phoenix? Yeah. Mhm, zgadza się, <laughs> lurkujący Phoenix. Jezu, jak wolno!
Zalecają ci mojego sensa widzę.
Co?
Widzę zalecenia mojego sensa na czacie.
To jest twój sens? O kurde. Jezu, ale wolne to jest. No bo ja lubię.
Że ty jeden ruch ręką się obracasz wokół własnej osi 4 razy.
No tak.
No.
No i fajnie. Ale tak. Nie, ja nie umiem ruszać myszką podczas strzelania teraz. Ja nie potrafię myszką ruszać, zbyt wolne to jest dla mnie.
O tym mówiła.
To jest kwintesencja tych rank, na które gram.
I'm ulting side 3, 2, 1.
Guardian na mnie ktoś.
アルティメット準備完了。
Kurczę, myślę, że zdążę.
Druga
Ty no, zmieniłem na tego sensa, słuchaj no. Łapa się przyzwyczaja, no.
Mówiłam, że się kręcisz jak fidget spinner na swoim.
No. To nie mam już. No to.
A maina gra.
最後の一人だ。
Co jest, ty? On tak tu, ja ci mówię, że to jest bóg gry.
Platyna w poprzednim.
Both.
No dwóch tam jest. Idę od mida.
敵残り1名。
Nice.
No to niezły spike. Dobra, comeback, comeback. Lecimy, lecimy. Szczerze, lucky fest.
I'll go plant for heaven. Just hold me.
Czemu mam tego klasika? Co jest? Ej, ale naprawdę, zmiana sensa pomogła giga, nie?
Flashing city again. Plant 5.
Nice.
Nice.
Let's go!
3K, odpalił się.
No a jak?
Ktoś ci napisał, że zmiana sensa to nie placebo. To jest placebo. Nie można.
Gówno, prawda. Patrz, widzisz mój performance?
Nice.
Widzisz mój performance?
I can flash back and you dash on, wait. Standing in 3, 2, 1.
I can hold you, I can hold you, Jet.
Standing heaven.
You can go, you can go.
One city.
I'm planting for main as well. Maybe not.
O nie, się wylałem w takim momencie!
最後の一人だ。
Ilu?
B でキャリア ダウン。
No, zbyt wielu.
Wszyscy. Po prostu wszyscy.
A ten go nie zabił.
Patrz, co on robi. Patrz, patrz, patrz.
On się wywali, on się tu wywali, zobaczysz.
Nie, nie, patrz. Trzy fragi.
O tym mówiłam, o tym mówiłam!
フェニックス撃。
B でキャリアダウン。
スパイク
最後の一人だ。
Dropnął 65 dinked heals.
3人。
今度はこっちの番だよ。
No nie!
No nie wierzę, że on dostaje w łeb strzała, kulkę w głowę, mózg mu się wylewa w środku i nie umiera, no.
マッチポイント。
<laughs> Patrz, Jetka chyba ma moment swój.
Nie, no jest super. No, ale wiesz, że źle gra, chociaż tyle. To nie jest przynajmniej Jett, która, wiesz, będzie krzyczeć na teammate.
On ma 12 lat, ten gość.
Stary, kiedyś immo? Tak. No dobra, ale słuchaj, będzie mieć 16 i będzie grać, wiesz, dla Fnatic, nie?
Ale się popłacze po tej grze, stary.
Nie! Skibidi.
Co screens? Co one? You can go back to B.
Yep.
O, w dupę. Debilem jestem, sorry.
最後 の一人だ。
No aha.
Nie no, super, dobra, czyli <laughs> czy ja właśnie wracam do
ディフェンダーの勝利。
A to nie nasza wina.
platyny? Nie, nie nasza. Czy ja właśnie wracam do platyny? Czy to jest ten moment? W sumie z Immortala można powiedzieć, spadam do platyny.
Tak.
Zajebiście.
O kurczę. <laughs>
Nie, szczerze? Mam dość. Jest super. Nie no, jest super, jest super.
Nie dziwię się.
Teraz wygramy, tak?